Witold Janczak, Centrum Rekuperacji.pl. Tutaj jesteśmy w tej chwili w centralnej Polsce, w okolicach Uniejowa. Poproszę na chwileczkę kamerę bliżej. Widzimy zamontowaną czerpnię wyrzutnię, ale też trwają prace montażowe związane z pompą ciepła. Jest to jednostka 6 kW typu split ROTENSO AQUAMI. Właśnie montujemy agregat, żeby uruchomić całość, natomiast za chwileczkę zaprosimy Państwa, żeby zobaczyć, jak to wygląda w środku. Tam jest ciekawe rozwiązanie, ponieważ jest jednostka wewnętrzna Hydrobox razem z zasuwnikiem ze stali nierdzewnej. Zapraszamy. Jesteśmy teraz w maszynowni. Zapraszam z kamerą. Tutaj widać właśnie jednostkę tą razem z zasuwnikiem. Tu jest zasobnik ze stali nierdzewnej, prawie 200-litrowy. No i też jest od razu schowany hydrobox, są przyłącza od góry. Tak to wygląda, jeśli chodzi o zajętość miejsca w maszynowni. W kotłowni należy tylko zawsze o tym pamiętać, że w przypadku jednostek split, gdzie agregat jest na zewnątrz, pomieszczenie maszynowni musi być na tyle duże, żeby spełniało kryteria związane z palnością czynnika R32. No ta kotłownia ma około 5-6 metrów kwadratowych, więc to w zupełności wystarczy. Dzięki, zapraszamy na następne relacje.